Dzień dobry, dwunastego lipiec, sobota, siódma pięć. Pakuję zestaw. Dzisiaj z Wojciechem jedziemy na północ. Akcja Rospuda. Rospuda kojarzy mi się z dwiema takimi rzeczami. Pierwsza to spływ kajakowy. Dwie wywrotki miałem na Rospudzie i bardzo czysta woda w tej rzece. Na pewno sprawdzimy tą drugą rzecz, czyli czystość wody. Wziąłem kamerę, przepraszam, obudowę na kamerę wodoodporną. Zanurkujemy, właściwie ja zanurkuję. Zobaczymy, jaka jest czystość wody. Spakowani, dron jest, wszystko jest. Pozytywne nastawienie jest. Także wszystko to, co trzeba. Umówiłem się z Wojciechem o ósmej i lecimy. Emi, pozdrawiam internautów, bo ty dzisiaj zostajesz w domu. Także co? Zapraszam na film, zapraszam na przygodę. Dajcie lajka, suba, skomentujcie. Drogę. Pakujemy się. O, Wojciech jedzie. Wojciech przyjechał. Cześć Wojciech.
No ładnie.
Co tam słychać u Ciebie? Jakie, jakie plany, jakie nastawienia?
No zobaczymy.
Rospuda, z czym Ci się kojarzy?
Z rzeką.
A mi z dwoma, fak...
Z żabkami.
A mi z dwoma faktami, dwie wywrotki i z bardzo czystą wodą. Także sprawdzimy przynajmniej czystą wodę, tak jak mówiłem. Dobra, pakujemy. Przyspieszmy ten proces. Lepiej to wychodzi na filmie. Godzina dwadzieścia minut później. Augustów, plaża miejska, parking bezpłatny, fajna miejscowa. Także jak będziecie w Augustowie, to tu jest darmowy parking, pamiętajcie, przy plaży miejskiej. Warto z niego skorzystać. Rozpakunek i na Rospudę. Ciekawy łajba, ale raczej stojąca. O, zobacz, stój, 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 stój. Ale...
Ale fajnie, fajnie. Ale pan? W środku główki, co?
Ręka <laughs> pobiegła sobie.
Stary pies poleciał za nim.
O, tam o daleko tylko widać. Już pomału dojeżdżamy do Rospudy, ale zachwycamy się tym lasem jagodowym. Bardzo dużo jagodników jest. Wypatrujemy te kurek, czyli pospolitych żółtych tak zwanych.
Dojeżdżamy do Rospudy. Jeden przez mostek. Jak widzicie, woda jest idealnie czysta, piękna. Zaraz odpalamy drona. Albo w takim innym miejscu, na takim drugim mostku, tam odpalę drona, zejdę do wody. Postaram się pokazać życie, co jest pod wodą, jak się uda. Dojechaliśmy w drugie miejsce na rzece Rospuda. Tu już jest troszkę w gorszym stanie most, troszeczkę boję się. Nie, ale bezpiecznie jest. I tutaj będziemy odpalać drona. Tam zaraz się podjedzie i do tej wody spróbuję wejść i zobaczymy, jakie to jest życie pod wodą. Ale piękna rzeka, pięknie to wygląda, naprawdę prześlicznie. Uważaj, bo się zawali most. No dobra, słuchajcie, spróbuję tutaj wejść do wody i spróbujemy zobaczyć, czy są jakieś rybki. No ale są, bo ja, ja przynajmniej widzę. O tutaj, o. Ale
Take off. Home point updated.
polataliśmy. Także widzicie, jak Rospuda wygląda z góry. Piękne naprawdę miejsce, akurat te, bo to jest przystań. No, można sobie pod wiatko pobiwakować, spędzić noc. Na pewno to jest miejsce płatne. Podejrzewam, że rolnik, no, przepraszam, właściciel tego terenu przychodzi przed nocą i inkasuje.
Zanurzałem kamerę, ale wy prawdopodobnie nic ciekawego tu nie było. Jezioro Kalejty. Po drodze mijamy takie jeziorko. Też wygląda na, słuchajcie, czystą wodę. Bardzo, bardzo fajnie wygląda. To, ale jezioro to jest yy, na, brak infrastruktury turystycznej, bym powiedział, nad tym jeziorem. W ogóle praktycznie nie widzieliśmy żadnego jakiegoś parkingu, miejsc biwakowego. Tutaj tak znaleźliśmy taką przecinkę w lesie, można powiedzieć, dziko. Dojeżdżamy nad jezioro Studzienicze. Miejscówka nazywa się Patelnia. Nie wiem skąd taka nazwa, ale to jest nazwa potoczna. Może dlatego, że jest piasek, może dlatego, że w upały jest tu tak gorąco jak na patelni. Ale tam mamy śluzę, przewięź. A my tu chwilę odpoczniemy. Odpalam drona. Zobaczymy, jak to jezioro Studzienicze. Ta śluza prezentuje się z góry. I ścieżką rowerową wrócimy na Augustów.
Take off. Home point updated.
Zostawiamy patelnię. Pomału już lecimy na Augustów. Ostatnia śluza, jak się wypływa na jezioro Studzienicze przed Augustowem. Przywięź. Wróciliśmy nad jezioro Necko. Pomału już kończy się nasza wycieczka. Będę tańczył, nie gniewajcie się, Wojciech, będziesz a cappello. Można? Czekaj, muzyczka.
Tutaj śpiewa, tam nie działa.
Nie? A czemu nie działa?
Śpiewaj pan głośniej, żeby słychać.
Głośniej, maestro!
<laughs> No tańcz, co?
Tak. Lecimy.
No czekaj.
A, No.
Mamy grajka osobistego. I w drugą nóżkę. Może coś wypiła.
<laughs>
Wróciliśmy do miejsca startu. Startowaliśmy, można powiedzieć, tutaj z plaży miejskiej.
To chodź, idziemy na pomost, tu jest kluczyki.
I teraz tak, lekkie podsumowanie. pięćdziesiąt trzy kilometry siedemset. Generalnie celem była Rospuda, no więc mogę powiedzieć, że wspaniała, czysta rzeka, wspaniałe miejsca do pływania, bo i odpoczywania. Jest tam, jest miejsce, niektóre przynajmniej, infrastruktura turystyczna, w sensie takim, że możecie kajakiem podpłynąć i wynająć pole namiotowe. Przychodzi właściciel, dziesięć złotych kosztuje opłata. Czysta woda, rwąca, czysta, naprawdę bardzo fajna wycieczka. No i piękne tereny tutaj augustowskie. Także co, trzymajcie się na razie, pozdrawiamy, cześć.